No to siemaneczko, jestem Rolraq Games.
Witaj się.
No.
No, <laughs> dobra.
<laughs>
I myślę, że już możemy zacząć kompilację z tego. Pierwsze co to wyzwanie parkour. I w ogóle jest Classic Games, a w ogóle trochę sobie pogramy.
Tak, pierwsze na dzisiaj będzie na lobby.
Tak.
Dobra, <clears throat> to co, zaczynamy? Będę cię tepał, dopóki nie będziemy na tym samym lobby.
Bo przez ciebie reset terenu i trzeba czekać. Prawie załadował. Tak, załadował mi się.
O, dobra.
Teraz idę na wyzwanie parkour. I zaczynamy, słuchajcie, parkura, który jest super łatwy. Dobra, i gdzie teraz? Tutaj, tak?
Jesteś już na parkurze?
Tak, dobra, tutaj trzeba. No tylko, że aha, dobra, czyli tak. Level 1. Super. I dalej tutaj.
Generalnie to ja tego parkura już przechodziłem z 1000 razy, ale dobra. Lecimy. No nie!
No bo to jest... Kurde, no.
Mam teleport failed.
I po co...
Dobra. <clears throat> Może się nam poszczęści, może nie. Lecimy, przynajmniej będziemy wiedzieli, gdzie kto jest.
Kurde.
Aj.
Ten Hypixel to ma jeszcze gorsze lagi niż myślałem. Trzeba czekać swój czas.
No to będę miał trochę montowania.
Dobra, jestem. No nie! Serio, punkt kontrolny. No wy se żartuję.
Najwięksi pechowcy. Dobra, pierwszy checkpoint zaliczony.
Ja chcę wyjść. Chcę po prostu wyjść z tego parkura i
Dobra, stary, ja już przechodzę powoli.
wyjść na sam początek. Dobra, weź mnie tepnij. Będę tak czekał cały czas.
P, R, T, warp. Będziesz na tym samym lobby, ale ja już jestem w połowie parkura. Dobra, lecę.
Na to
Ej, mam pomysła. Zostawmy sobie tego parkura na koniec, a...
Hypixel.
Czekaj, chodź na...
Dajemy teraz na Bedwarsy.
Zostawmy sobie tego parkura na koniec, a chodźmy na teraz...
Na parkour
Stary, zostawmy sobie tego parkura na koniec.
z Nie. Dawaj na parkour.
Teraz ja idę na kops. Posłuchasz mnie?
No.
Ja idę na... Dobra, ja idę na parkura Cops and Crimes, także... No bo nie chce mi się tam... On się ciągle rypie. Zrobię go pod koniec.
No co, jedziesz?
Na parkour Cops and... Czyli następnym jakby parkour. Ej, XD. Ledwo weszłem do parkura, po czym... No co się dzieje? Po czym od razu on mi pokazuje, że jest parkour failed.
No mi się też coś...
Co się z tym dzieje?
Coś
A, w ten sposób.
wybrałem Bedwarsy tam
Ja nie mogę.
tylko raz parkour file wyświetl. No bo to jest tak, że tak dziwnie to wychodzi. No nie jest dlatego, że nie ma tak dużo ludzi. Jak wejdziesz na Bedwarsy solo, to tam ci się wczytują plaki po prostu bardzo szybko. Że tam nie ma tak dużo na takich parkach, no to trochę jest.
Dobra, stary, ja nie przechodzę teraz tamtego, tylko przechodzę inny, także ja tam będę przechodził później.
Czy nas...
Nie, jeżeli tak będzie cały czas, to ja...
No ja bym ci poradził na tepnięcie się do mnie.
Znaczy ja robię swojego parkura w tej chwili. Ale nie, jeżeli tak będzie, to ja kończę odcinek i nagram kiedy indziej, stary. No i teleport failed.
Teraz był lag. Przeskoczyłem z lagiem.
Dobra, wiecie co?
Przeskoczyłem z lagiem.
Nie potrzebujemy tego parkour challenge. Jakby checkpointów. Robimy to po prostu.
Może dawaj na Bedwarsy.
Ale tamten parkour już dawno przeszedłem.
Tak na minigrę.
Dobra, ale... Jeju, ja miałem parkour...
Ja też przeszedłem, ale chciałem zrobić fajny wyciągacz widzów.
Znaczy... Ja robię parkour challenge, który obiecałem, że będzie taka seria.
Liczy się wyciąganie widzów.
Także jak chcesz, to możesz iść. Ja tu robię ten parkour.
No.
I będę go... I aż go skończę, to ten... Już to po prostu musicie dać tą łapkę, bo to jest masakra, co tu się dzieje.
Właśnie, wy też musicie dać łapkę, więc łapkujcie ten film, pomimo tego, że cały czas jest parkour file.
Tak. Link do kanału Siwego będzie w opisie, także wbijajcie do niego i zobaczycie z jego perspektywy, jak się tu męczymy.
Ziomo.
Dla was.
<laughs>
<laughs>
Powiedziane. Więc cieplutko zapraszam po prostu.
Tak, to...
Odcinek zmontowany streamem. No <laughs> dobra, wiecie co, to jest po prostu najgorsze. Jak się cały czas teleportujesz. Dobra, wyzwanie. Wiesz co, widzowie ci na pewno subskrybują. Zmęczymy nagrywając te filmy.
Dokładnie. Czekaj.
Więc zostawcie proszę tego suba, łapkę.
No nie gadajcie, że ja tu się męczę, a tutaj...
Dla mnie, dla Rolraka.
No i zostawcie suba też dla Siwego. Link oczywiście w opisie, także wbijajcie. I subskrybujcie. <laughs>
Minecraft nie może będzie w 16.04.2000. Mówię tak, dlatego że pewnie to i wrzucę to tak
Dobra, stary. Skończyłem w końcu tego parkura pierwszego, także...
później, więc dlatego mówię, że
Dobra, pierwszy parkur poszedł, także jeszcze <laughs> 5. Dobra, ale odpuśćmy już sobie te checkpointy, bo tu się dzieje coś dziwnego. Także odpuśćmy sobie te checkpointy. Także lecimy dalej.
dobra. Znaczy, kajmy to z tymi pointami. Po prostu próbuję. O, dobra, to.
Dobra. Z tego odcinka pewnie dużo wytnę, także, bo on może mi wyjść długi bardzo. Ale dobra. Lecimy drugi parkour z 6. Aha, jeżeli jakiś ogląda mnie youtuber, który ma powyżej 40 subskrypcji, to Siwy, no powiedz, co może zrobić.
No, idź na Discorda, linku w moim opisie.
Tak, albo po prostu zgłosić się w ten... Zgłoście się po prostu w komentarzach, albo wejdźcie w linka, którego zamieszczę w opisie i po prostu tam u niego się zapytajcie, czy możecie pograć na serwerze.
Chodzi mi o jest,
No, także no. Wbijajcie w link w opisie, jeżeli chcecie się zgłosić, macie powyżej 40 subskrypcji, wbijajcie na jego kanał i się pod komentarzem zgłoście.
no
On wam udzieli odpowiedzi co i jak.
tam jest Discord, na którym podanie
Ale najpierw niech się zgłoszą po prostu.
Gdy będą online, to powiem wam dalszą część rekrutacji, co musicie dalej robić.
No dokładnie.
Ty Kaluch wbił? Czy to są jakieś żarty? Ej, bo jak Kaluch wbił,
No.
to jak to jest prawdziwy? O, Bikim też bił. Znam Bikima, jesteś super fajny. <laughs> Może wezmę sobie... Jest! Nie! Nie! Czemu? Akurat mi na High Power spadłem. Rozumiesz to? Nie. Hypixelku.
No, ej. Ej, ej. Stój.
Co?
Nie, ja mówię do bloków w Minecraft. Co ja robię ze swoim życiem? Gadam do bloków.
W ogóle zapraszam do subskrypcji. I lajkowania oczywiście. Będzie bardzo fajnie.
No. Ja was też zapraszam. No a... Będę miał dużo wycinania dzisiaj. Chyba zostawię tylko te, które wyszły najlepiej. Parkurki.
Dobra, lecę dalej z parkurem. Nie wiem, ja zostawię tyle, żeby było dobrze.
Ja zostawię tak, żeby było mniej więcej 10 minut. Tak trochę więcej.
Wiem, nie klikaj tego punktu.
Ale w ogóle... Dobra, przeszłem. Także, dobra, lecimy z przedostatnim parkurem War Worlds.
Super, dzięki.
To on może pójść nawet trochę...
Ej, to pamiętajcie, 65 subskrypcji Minecraft, 65 subskrypcji, znaczy 64, kurde, tepnęło mnie. 64 subskrypcje i kolejny live Minecraftarni.
No także. Ja jeszcze raz was zapraszam do niego na kanał. Wbijamy mu 65 subskrypcji. No i mam nadzieję, że jakoś to będzie.
Ty wiesz, że mi internet...
I nie słyszycie, bo tak mega ścina mnie.
Boże, mi internet przyłączy. Wiem, Pixel.
Dobra, ale leć. O, to będzie prosty parkour.
Czekajcie.
Zaraz, Kaluch, sprawdzamy twój kanał. Nie będę ci wchodzić na kanały.
Dobra, lecimy z tym parkurem. Jakby ja już go przechodziłem, ten labirynt, także no...
Ale Kaluch
Nie popatrzycie sobie, jak się gubię. Ej.
Ty jak Kaluch prawdziwy.
Tędy. Nie, nie tędy.
Dobra, daję ci moda takiego testowego. Ale Kaluch.
Bez kitu, bez kitu, la la la.
Jak bić na kanał.
Dobra, powoli przechodzę tego parkura i będziemy kończyli.
Nie.
Znaczy ja będę kończył, ale z tobą jeszcze pogram. Oczywiście, bo w czasie nagrywania tego odcinka Siwy ma w tej chwili live'a na...
No niezbyt wszystko. Dobra, ja kopiuj mój nick i wpisz na LT.
Dobra, to ja już robię przedostatniego powoli. Ty robisz ocenianie kanałów, czy nagrywasz parkurka?
Nie wpisałem, ale to w takim razie jesteś prawdziwy. To powiem ci jakiegoś. No, czy ja tak łatwo potrafię. Bo osoba, która ma milion subskrypcji, którą czasami ogląda, czasami jak mi się zachce,
Dobra.
na mój kanał, który ma 56 subskrypcji, czyli coś, co bardzo słabym wynikiem i ja mam w to uwierzyć. Skopiuj. Ja powiem tak, jeśli tak na serii, to no nie po prostu w co ja... Nie da się skopiować, znaczy tego. Kolejny już mam punkt, chociaż nie, bo zaraz pewnie będzie, że się teleportowałem. A nie, to tutaj się przechodzi. No właśnie, teleportowałem się. No nic.
Ale to w sumie może być prawdziwy Kaluch. Sobie w przeglądarkę Kaluch. On ma milion subskrypcji.
Ale patrz.
Ale
No i w tej chwili mi Parkour Challenge się cofnął, ponieważ jak wchodzę w tę pajęczynę, to się Parkour Challenge z niewiadomych powodów cofa. No i o to chodzi, nie?
po prostu nie powiedz góra i wtedy będzie wszystko spoko. Ale coś nie wierzę, żeby to był Kaluch. No niby ma tą nazwę.
Ej, ty sam robiłeś tam swoją ikonkę?
Ta. Robiłem zdjęcie <laughs> i tam obrobiłem te białe.
<laughs> Znaczy białe tło jest mega proste zrobić, ale spoko.
No wiem, Windows Alt Print.
Dobra.
No bo chciałbyś, bo wiesz,
Czyli jeden z ostatnich Parkour Challenge'ów zakończony.
chciałbyś chyba, żeby taka osoba, która ma milion, wbiła na twój kanał, co oglądała z tobą twój ten. Ale trochę mi się nie zgadza ortografia, bo ty sobie robisz jakiegoś pranka.
Dobra. Czyli ostatni Parkour Challenge na dzisiaj. Więc nie wiem, ile mi wyjdzie.
<laughs> Ty już masz ostatni?
Pół.
Jaki pierwszego jeszcze nie skończyłem?
Ta.
Nie, na pewno wiem, że teraz...
Tego, co zaczynaliśmy dzisiaj?
To, co? Co?
Ty nadal robisz tego, co zaczynaliśmy na początku?
Nie. Z powodu lagów mam parkour, który... Teraz mam parkour, który...
To ja właśnie... Ja już wszystkie zrobiłem i teraz go robię, nie? Także...
Teraz ogółem mam parkour.
Chwilkę.
Ten z Bedwarsów. To nie jest ten. Ale pewnie wiem, że był w 5 minut.
O, on jest mega fajny, ja go dużo razy robię, ale no... Ja już go robiłem chyba nawet w pierwszym odcinku z tej serii. No i mnie źle się teleportu. Dobra, ale lecimy. Bo naprawdę to nie ma sensu, żeby 3 godziny to nagrywać.
Ale ja wiem, to jest po prostu Hypixel. Można poradzić. Nie po co klika
No wiem, dlatego ten odcinek to był ostatni, w którym próbowałem coś takiego zrobić, bo to jest normalnie tak czasochłonne, że mi się potem montować już nie chciało, ale zmontowałem już jakoś tak w miarę dobrze, żeby było.
cringe, parkour
Dobra, lecimy dalej.
To jest tak czasochłonne
Stary.
błędy, że i nadal próbujesz i to jeszcze daj mi możliwość edytowania.
Dobra,
Jakiego edytowania?
Dobra, skończyliśmy ostatniego parkurka. Czyli będziemy kończyli już ten odcinek. No to w sumie teraz, co Siwy robi live'a, to ja robiłem odcinek. Ale właśnie zakończyłem całą serię. Zrobiliśmy wszystkie parkury. Wszystkie linie. 18 parkurów, dlatego no dzisiaj już mi się nie chciało po prostu tych, żeby checkpointy zbierać, po prostu chciałem z wami przejść, bo naprawdę to jest mega czasochłonne, żeby z tymi checkpointami, bo one się szybko wyłączają czasami. <clears throat> Widzieliście no właśnie na tym odcinku jak. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie, jeszcze was zapraszam do subskrybowania tego oraz Siwego kanału, który robi w tej chwili live'a. Będzie link w opisie, a ja się z wami żegnam, do usłyszenia i cześć.